Telewizyjny Kurier Warszawski, Mateusz Hładki, witam Państwa i zapraszam. Program zaczynamy od dramatycznych zdjęć z nocnej akcji ratunkowej na Mokotowie. Przez kilka dobrych godzin strażacy walczyli z groźnym pożarem hali magazynowej przy ulicy Marynarskiej. W akcji wzięło udział aż siedemnaście jednostek straży pożarnej. Pożar wybuchł po dwudziestej drugiej. Ogień rozprzestrzeniał się w błyskawicznym tempie. Gdy na miejsce dojechały pierwsze wozy straży pożarnej, w płomieniach była już cała kondygnacja pod dachem budynku. Strażacy musieli działać szybko, bo tuż obok mieści się gmach Urzędu Skarbowego. Budynek udało się uratować. Po kilku godzinach ugaszono też halę. Okazało się, że była przystosowana do rozgrywania meczów w paintballa, ale na szczęście w momencie wybuchu pożaru w środku nikogo nie było. Cały czas trwa szacowanie strat. Jaka była przyczyna pożaru? Nie wiadomo. Polityczny zamach na niezależne stanowisko, czy jednak troska o stan zabytków? Coraz głośniej o na razie wciąż tylko planowanym odwołaniu mazowieckiej konserwator zabytków. Chce tego wojewoda, ale wszystko zależy od wiceministra kultury. Jego oficjalna decyzja za kilka dni. Konserwator Barbara Jezierska już dziś zapowiedziała, że dobrowolnie nie odejdzie. Anna Łubian-Halicka.
Zaczęło się od tych wydarzeń sprzed dwóch lat. Deweloper, mając taką zgodę,
Udzielam pozwolenia na rozbiórkę obiektów.
zaczyna wyburzać dziewiętnastowieczną parowozownię na Pradze Północ. Choć procedura wpisania obiektu do rejestru zabytków jest w toku, budynku nie udaje się uratować. Teraz trwa tu budowa apartamentowca. To według wojewody mazowieckiego dowód na brak jasnej polityki opieki nad zabytkami. Efekt: wniosek o odwołanie wojewódzkiej konserwator. Od trzech miesięcy czeka na podpis wiceministra kultury i dziedzictwa narodowego.
Pani decyzja zapadnie w najbliższym czasie.
Mówił minister, ale według wojewódzkiej konserwator zabytków decyzja już zapadła.
I rzeczywiście znalazłam się na wlocie.
Ale nie zna merytorycznych powodów odwołania i nie wie, komu miałaby przekazać urząd. Dlatego dobrowolnie, do czego jak twierdzi namawiał ją wiceminister, nie odejdzie.
Żadnego polecenia nie dostała i tutaj się rozmijamy. Były rozmowy z panią konserwator. Jedną rozmowę przeprowadził minister Zdrojewski, jedną ja, bo szukaliśmy mądrego rozwiązania tego skomplikowanego problemu.
Jest to zamach na silnego, niezależnego konserwatora, który od czterech lat realizuje spójną politykę konserwatorską,
A to według Barbary Jezierskiej dla wielu jest problemem.
bo konserwatorzy przeszkadzają, jak ja to usłyszałam, w rozwoju ekonomicznym kraju, wpisując.
Wojewoda mazowiecki odmawia komentarza w tej sprawie. Konserwator bronią trzydzieści cztery organizacje opieki nad zabytkami.
Jeżeli ta dymisja doszłaby do skutku, byłby to niewątpliwy symptom po prostu demontażu demokracji w Polsce.
I dlatego zapowiadają złożenie wniosku o odwołanie wojewody mazowieckiego.
Od tego roku pierwszego maja nie będzie kojarzył się już tylko ze świętem pracy, ale też z beatyfikacją Jana Pawła drugiego. W niedzielę cały świat będzie patrzył na Watykan, ale też i u nas w Warszawie. Ten dzień będzie wyjątkowy. W planach między innymi msza przed Świątynią Opatrzności Bożej i odsłonięcie największego na świecie portretu papieża Polaka. Szczegóły uroczystości zna Małgorzata Karolina Piekarska.
Kardynał Kazimierz Nycz podkreślił, że beatyfikacja pozwoli na nowe odczytanie pontyfikatu Jana Pawła drugiego. Zaapelował, by wierni przeżyli ją w sposób godny, radosny i głęboko refleksyjny. Powiedział też, że dla Polaków ta beatyfikacja jest szczególnie bliska.
Spośród wszystkich świętych i błogosławionych, także tych błogosławionych i świętych, których wyniósł na ołtarze jako Polaków papież Jan Paweł drugi, po raz pierwszy stajemy wobec rzeczywistości, kiedy mamy nowego błogosławionego, który był papieżem Kościoła Powszechnego.
pierwszego maja na placu przed Świątynią Opatrzności Bożej o godzinie dziewiątej odbędzie się msza święta, a potem na Telebimie będą transmitowane uroczystości z Watykanu. Telebimy staną też na placu Piłsudskiego, a msza święta zostanie tam odprawiona po transmisji.
Mam nadzieję, że przyjdę na plac Piłsudskiego. No myślę, że wiele osób powinno tak zrobić.
W Wilanowie zostanie odsłonięty portret Jana Pawła drugiego złożony z ponad stu tysięcy zdjęć Polaków. Portret będzie wisiał do szesnastego października, dnia, w którym ogłoszono decyzję o powołaniu Karola Wojtyły na stolicę Piotrową.
Będziemy mogli oglądać przed Świątynią Opatrzności Bożej w namiocie, jak będzie wyglądała wizualizacja muzeum. Będą, będzie można zobaczyć fragmenty tej wizualizacji, jak również rozpocznie się zbiórka eksponatów do muzeum.
W uroczystościach beatyfikacyjnych w Watykanie ma wziąć udział około pięćdziesięciu tysięcy pielgrzymów z Polski w grupach zorganizowanych. Na takie wyjazdy nie ma już wolnych miejsc.
Jeśli chodzi o naszych pielgrzymów, mamy grupy zarówno autokarowe, jak i grupy samolotowe. Na chwilę obecną nie mamy już ani jednego wolnego miejsca, ani na pielgrzymkę autokarową, ani samolotową.
Nie znaczy to jednak, że pozostali chętni do wzięcia udziału w watykańskich uroczystościach są pozbawieni szansy przeżycia beatyfikacji w Rzymie. Kardynał Kazimierz Nycz zachęcał, by pojechać indywidualnie, bo stolica Włoch jest przygotowana na taką okoliczność.
W Kurierze teraz manifestacja w centrum Warszawy. W dwudziestą piątą rocznicę katastrofy w Czarnobylu ekolodzy protestowali przeciwko planom budowy w Polsce elektrowni atomowej. Ekolodzy domagali się rezygnacji rządu z planów budowy nowej elektrowni. Podobnie jak przeciwnicy energii jądrowej na całym świecie, ci w Polsce powołują się na ostatnie wydarzenia z Japonii. Jak mówią, to wszystko pokazało, że eksperci mylą się, zapewniając, że awarie w elektrowniach zdarzają się bardzo rzadko. Do tego podkreślali, że wbrew temu, co mówią zwolennicy atomu, energia jądrowa wcale nie jest najtańsza.
Atak graficiarzy na centrum stolicy. Zamazane są ściany, bloki i kamienice. Mieszkańcy się skarżą, Straż Miejska interweniuje, a miasto bezradnie rozkłada ręce i przyznaje, że każdego za rękę nie da się złapać. Czy w mieście graficiarze faktycznie czują się i faktycznie są bezkarni? Sprawdzała Karolina Jakobsze.
Tak wygląda centrum Warszawy. Szpecące napisy i wulgarne slogany są na każdym kroku. Przechodząc, nie sposób nie zauważyć pomazanych bloków, ścian przy sklepach czy ławek.
O, akurat tutaj jest mój.
Mikołaj ma dopiero dwanaście lat. Jak mówi, maluje, bo lubi. Kiedy wy to robicie? W dzień, w nocy?
W nocy.
I rodzice nie pytają się, gdzie wychodzisz?
E, Mówi na przykład, że idziemy na piłkę, tutaj jest blisko boisko.
I nie boisz się malować, że ktoś cię złapie?
Nie, nie. Często uciekam przed ochroniarzem.
Dla Mikołaja i jego kolegów malowanie to przede wszystkim sposób, żeby się wyżyć.
Możemy wyładować swoją agresję, jak jesteśmy wkurzeni. Po prostu pokazujemy to w sztuce plastycznej.
Dla graficiarzy nie ma miejsc nie do zdobycia.
Jeśli to są po prostu takie mazaje, jak tutaj z nami, to zupełnie mi się to nie, nie podoba.
Mieszkańcy skarżą się do Straży Miejskiej i sami zamalowują ohydne napisy. Większość graficiarzy jest nieuchwytnych, bo jak widać na tym filmie, wykonanie nawet najprostszego napisu zajmuje zaledwie kilkanaście sekund.
Jest to czasami bardzo trudna walka.
Od początku roku udało się złapać zaledwie dwanaście osób, głównie dzięki miejskim kamerom.
Właściciel takiego zniszczonego obiektu może, ma wobec kogo rościć odszkodowania.
Miasto chciało dać szansę graficiarzom. Już dwa lata temu wyznaczono trzy miejsca, w których można było, nie łamiąc prawa, swobodnie malować. Tu, na skrzyżowaniu Ostrobramskiej i Alei Stanów Zjednoczonych, nie ma dziś żywej duszy, a ściana stoi pusta.
Wydawaliśmy około ponad milion złotych rocznie na usuwanie. Kiedy są te miejsca, jest to już obniżyło się to do siedmiuset tysięcy.
Niestety urzędnicy bezradnie rozkładają ręce i przyznają, że tej nierównej walki z wandalizmem nie da się wygrać.
No, jedną z metod jest również zabezpieczanie powłokami antygraffiti, ale to jest kosztowne i w skali całego miasta to Urząd Miasta nie jest w stanie finansować tego typu pracy.
Dlatego wspólnoty same walczą z graficiarzami i żeby wyrównać straty, podwyższają czynsze. Za mazanie po ścianach grożą mandaty w wysokości do pięciuset złotych. Jeżeli działanie graficiarza zostanie uznane za niszczenie mienia, wtedy jest to przestępstwo, za które przewidziano karę nawet do pięciu lat pozbawienia wolności.
Przed nami kolejny sezon, kiedy będziemy mogli korzystać z wodnych środków transportu miejskiego. siódmego kwietnia zaczną pływać trzy promy, tramwaj wodny i statek do Serocka. Urzędnicy przyznają, że z roku na rok coraz więcej osób woli dostać się na przykład z Pragi do centrum pod mostem niż mostem. Dorota Markowska.
Rozkładu jeszcze nie ma, ale tramwaj wodny cierpliwie czeka na pierwszych pasażerów. Trwają ostatnie przygotowania do otwarcia sezonu. Z T M przygotował dla mieszkańców Warszawy kilka propozycji.
Kursy tramwaju wodnego, rejsy weekendowe do Serocka, a także bezpłatne przeprawy promowe łączące oba brzegi Wisły.
Tramwaj wodny będzie płynąć z Podzamcza do Cypla Czerniakowskiego. Mimo że to już kolejny sezon z tramwajami wodnymi, wielu warszawiaków jeszcze z nich nie korzystało.
Nie, jeszcze nie, ale w przyszłości planuję się przepłynąć czymś takim.
W dniu dzisiejszym na pewno nie, ale pewnie kiedyś popłynę.
Ci, którzy korzystali z promu albo wodnego tramwaju, przeważnie wracają na pokład i bardzo sobie chwalą taką formę transportu.
Najczęściej to z lewego na prawy brzeg Wisły. Bardzo szybko, zdecydowanie szybciej niż mostem.
Wygodne, szybkie i przyjemne.
Taką trasę tu między mostami. To jest taka chyba podstawowa trasa, nigdzie dalej nie płynęliśmy.
Miasto przygotowało też atrakcje dla miłośników ptaków. Od drugiego maja statek ornitologiczny, który będzie także wyruszał z Podzamcza.
To jest taki statek edukacyjny z przewodnikiem pływający na Wilanów. Tam z lornetkami można obserwować ptaki.
Promy będą pływać przy Podzamczu, przy Cyplu Czerniakowskim, a trzeci będzie łączyć Łomianki z Białołęką. Statek będzie kursować do Serocka. Cena biletu na statek to trzydzieści sześć złotych, a na tramwaj wodny osiemnaście. Studenci, uczniowie oraz inne osoby uprawnione do ulg będą miały pięćdziesięcioprocentową zniżkę.
Tak, to teraz niestety sam siebie muszę sprostować, bo oczywiście te trzy promy zaczną pływać siódmego maja, a nie, jak powiedziałem, siódmego kwietnia. Pierwszy w Polsce pomnik Kota Niezależnego stanie na Gocławiu w parku nad Balatonem. Uroczyste odsłonięcie za miesiąc, dwudziestego dziewiątego maja. Rzeźba jest już gotowa, a my zaprezentujemy ją w Kurierze jako pierwsi.
Oto on, kot niezależny. Na razie z gipsu, choć trzeba przyznać, że wygląda jak żywy. O tym, jak będzie wyglądała jego rzeźba, zadecydowali mieszkańcy Warszawy w głosowaniu. Autorka, która nad jego wizerunkiem pracowała trzy miesiące, nazwała go roboczym imieniem Feluś Niezależny.
Rzeźbienie kota niezależnego to ogromna, piękna, piękna przygoda, piękna praca.
Gipsowy Felicjan Niezależny przywieziony został do odlewnika. Wybrane zostało też miejsce, w którym pomnik kota stanie. W najnowocześniejszym parku w stolicy nad Balatonem.
Ja mam takie głębokie przekonanie, że ten kot będzie tam bardzo dobrze pasował. To jest y, miejsce, gdzie on się powinien po prostu dobrze czuć.
Okolicznym mieszkańcom pomysł też przypadł do gustu.
Bardzo fajnie by było, gdyby był tutaj pomnik kota.
Czemu nie? Tu jest dużo szczurów, także myślę, że jak najbardziej ten kot tutaj pasuje.
Musi być ten kot zasłużony, skoro powstanie pomnik.
Pozostaje tylko jedno.
Teraz szukamy imienia dla naszego niezależnego kota i zachęcamy wszystkich, aby przesyłali do naszej redakcji swoje propozycje.
Propozycje imienia dla kota niezależnego można przesyłać do redakcji Cztery Łapy do połowy maja.
Już za chwilę Kurier Mazowiecki i Miłka Skalska. Dobrego wieczoru, do zobaczenia.